Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj nie będziemy kur otwierać, bo zima zaskoczyła hodowców.
Znaczy, bo pada śnieg, jakby nie padał, to byśmy otworzyli. Paweł. Monet nie wlecą nigdzie. <laughs> Ale ten?
Papuszki latają. Wejdziemy do środeczka zaprezent... Albo najpierw kaczki otworzę. Żeby ten... Brahmy się trochę boją. Tu łososiowa wyszła, ale młody. <laughs> Od razu poszedł pod gniazdo, bo tam nie ma śniegu. Wyjść raczej wyjdą brahmy, bo one się aż tak bardzo to na tym śniegu nie boją. Tutaj zaglądniemy. Feniksiki się na grzędkach siedzą. W sumie kogut i kurka to jedna wyżera śnieg. <clears throat> Brahemki chyba nie za bardzo chcą wyjść, ale tam niebieska wyszła. No te nasze, te nasze raczej się nie boją śniegu. Gorzej z tym kogutem, bo nie wiem, ale wyszedł. Wszystkie teraz idą już. Więc niech se idą. Tu bażancik. Tutaj jeszcze tam są dwa. Powie. Jeszcze tutaj też stoją. Mam już tam jest jajeczko, ale to jest z wczoraj, bo wczoraj nie, nie zebraliśmy. To nie wiem, czy no, wywaliły. Wywaliły grzędy, więc pójdziemy poprawić.
Nie jest zgubienie, bo się ta folia drze przez tego kija. Nie wiem, czy to będzie. Papugom też pomarzło wszystko. O. <laughs> To już odmarzło. A chyba wody w środku nie ma za bardzo. Nie no, coś tam jest. No tak pewnie na południe. Zamarznie z powrotem. Zobaczcie, jak to jak tutaj się namiętnie całują. <laughs> Tamta im kopie. W sumie tamten. <laughs>
Teraz fajnie, co chodzą na te choinki. A z tej choinki, jak jest wysunięta taka, to po prostu trzeba, może poodcinamy te takie małe i trzeba ich powchodzić, też takie dziurki, bo żeby też nie było bardzo tutaj. Żeby tam nie było tak ten. <laughs> Cudem, to jedno, nie, nie, nie widać różnicy. Nie no, to nie jest takie jakieś, to będzie gorzej. No tam nie pasowało, <laughs> nie wiem, bo tam jakieś długie było.
To akurat z tymi jednymi, <laughs> tych samicach z samicą.
Niedobrze, niedobrze. Uno samica samicą, cztery. To się siedziało, kaczka, kaczkę, depa, później kura, kurę <laughs> też raz. Tutaj się dzieje różnie.
<laughs> Ja dziwię, bo te, te zawsze były parką, a te co teraz są obok siebie. Zaraz.
A jeszcze nie, nie wiedzieliśmy, jak na przykład ten samiec na przykład <laughs> depta samicę, nie wiadomo, czy to prawda, czy nie, nie wiem, a to tak nie było jak to jest.
<laughs>
Ale... A tam samiec sami... A nie, bo one się po prostu dziobały.
No tak śmiesznie tymi łebkami, nie wiem, czy jeszcze raz zrobi. Ale tak śmiesznie tymi łebkami tak robią.
Chciałem pokazać. A jak robią, to chyba są już takie jakby ten, no, że gody też może, bo one tak nie robiły wcześniej.
O. <laughs>
<laughs> Trzeba muzykę puścić, mu. <laughs> Zobaczmy, tak będzie robił. A teraz jeszcze jest zimno, więc tak pewnie im ten nie jest jakiś sen, jakieś, jakieś tak, nie no, tak, tak może głosić, ale na razie ma być cały czas zimno, no na noc mrozy tam po minus pięć, sześć, a w dzień tam po trzy, cztery, cztery stopnie max, więc nie jest tam jakoś, nie jest dużo, tak, można trzyma.
No. A tutaj zielona co tam jest, to ona zawsze z tą siedzi, ale teraz nie wiem, bo to jest raczej samica ta obok niej.
No.
No samica, więc... Więc nie wiem, co one tu robią.
Ale chyba tak, ostatnio tam jak pisali tam na Facebooku, to że jak one mają takie złote te, te, te woskówki, to chyba za niedługo jajka, bo coś tam mówili, że no i wszystkie takie mają.
No samice prawie wszystkie mają już takie...
Te trzymają tutaj, a tamta, a tamta nie wiem, tam tam je deskę.
Takie złote. <laughs>
One często tam też latują tam do góry, tam na tę deskę, tam mogą jajka też zjeść. <laughs> No tam na tą deskę, tam to jest tak zrobione.
I na zielone jak się patrzy. To. <laughs>
Cwaniaczek. <laughs> Nie no, teraz widzę, że straszyłeś czegoś.
No bo tak aż dychają. <laughs> <laughs> Już. Jeszcze jak głową zrobię jeszcze raz. <laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że niedługo będzie jakieś jajeczko od, od papużek. Bo mamy nadzieję na jakiś fajny lęk w tym roku.
No cztery samiczki są i cztery samce na pewno będzie dopływać, ale raczej nie, dopiero po lęgach, bo znaczy w ogóle zobaczymy w ogóle po lęgach czy po czym, zobaczymy jak to będzie wyglądać.
No bo zimę nam przeżyły papugi, jak widzicie.
No a już raczej gorszy nie będzie.
Może, może nie w całym składzie, no bo tam mieliśmy kilka, no to tam po drodze był szczur i, i ten.
czternaście mieliśmy chyba tak. Ale szczur chyba dwie zjadł też, a się jedną żółtą zjadł na pewno szczur, jedną kot. To już dwie, takie, że nie z naszej ten, a no.
Jeszcze, jedno, jeszcze kilka nam na pewno wyleciało.
No jedno na pewno wyle... <laughs> no jedno wylecia. Taka niebieska, ta, taka sama jak tamta.
No jedna na sto procent, ale
Tam jest ta samica, samiec raczej, ten sam.
ten co tam obok tej zielonej, ale na pewno też mi się wydaje, że nie, nie jedna nam uciekła, bo nam y, z dnia na dzień tam zabrakło chyba z cztery papugi.
No.
Tak w ciągu tygodnia, więc...
No i tam te dwie takie tęczowe to nam taka zdechły, nie wiem, takie były, no albo może z zimno, no albo po prostu nie wiem z czego. <laughs> I tak, a te białe też nie wiadomo, ale mi się wydaje, że po prostu chore z sielanki czy coś, bo one po, jedna po jednym dniu już padła, a druga po trzech, czterech dniach, no.
Znaczy one były jakieś takie głupie, bo znaczy no nie, że głupie, że głupie, tylko takie tak głupio latały, no takie, że ogłupiałe, o.
Bo nie wiedziała jak.
Takie były. Bo one nie, ani nie wiedziały, gdzie usiąść tutaj. Tak latały, całe, tak dziwnie latały, później w ogóle sił nie miały, żeby latać, więc albo, albo może były w malutkiej wolierze.
Ale wiemy, że na sielance jeszcze nie będziemy raczej papug kupować. A się nawet można, a się tam.
Znaczy kiedyś kupiliśmy dwie, dwie parki, no to, to chyba tam zieloną nawet chyba kupiliśmy.
No, parka zielonych i żółtych.
I tam, i tą, co ta, co ta tutaj z tą zieloną.
No.
To ona też była z sielanki, no i one są normalne. Ale my mamy jednego takiego fajnego pana, co tam miał dużo tego. Więc,
Niedaleko mieszkam.
więc wiemy tam od kogo kupować papuszki. A my w sumie już pójdziemy do kuchni, bo już jest w miarę długi odcineczek, żeby nagrać.
Brachmy się i tu muszą powiedzieć ziarnka i ten, bo tam śród pewnie twardy, bo minus siedem czy tam sześć było to. Brachmy się wreszcie zaczął nieść ta niebieska i ta młoda gronostajowa, yy, łososiowa. A ta czarna nie wiem, czy chyba jeszcze nie niesie, ale niedługo powinna zacząć, bo widzicie jak nie grzebień. No bo ona miała przerwę po prostu, bo ona znosiła jajka.
Ona zawsze ma taki jakby ten, jak ma, pod dupą taki jakby taki wórek jajeczków. <laughs> Tak to wygląda.
A tamta nie wiadomo, kiedy jeszcze nie wiedziałem, że kogut ją deptał, więc...
Ma zawsze goły.
Ale taki grzebień też ma taki już taki.
A tu w sumie e, z tych młodych to nie wiemy, czy to są na pewno wszystkie koguty, bo ta, bo tam, tamten wszystkie, wszystkie te młode próbuje deptać, ale tam u nas to różnie było, bo czasami też koguty.
Na pewno jeden, bo deptał i pieje już. No ale najpierw, no ale tamten też tak na koguta, tamten bardziej na kurkę. Bo tamten jest taki podobny wielkościowo i wszystko, tylko grzebienia takiego nie ma, no ale...
Ale tak ten, wielkościowo i wszystko, to taki ogon ma, ten taki trochę, powiedzmy mniejszy jest. Ale nie, zobaczymy, no poczekaj, na pewno jest jeden ogon, no zobaczymy, no.
No trzeba poczekać na razie.
Jak, jak on zaczął, jak on zaczął piać niedługo, to on też może powoli coś tam będą <laughs> pokazywać.
Znaczy no w, yy, z tymi musimy popatrzeć, bo może tego już będzie można powoli wystawiać.
No na pewno teraz będziemy mieć na przykład parkę kochinów, <laughs> znowu.
Znaczy no i tak powoli chcemy się wyzbywać tego kochinowskiego stada.
Znaczy no tak, może teraz byśmy jeszcze dodali, ale ten kogut, <laughs> jeden goni tego nowego, tak, tak, głupi. <laughs> Znaczy on tak jest zawsze, bo ten młody zawsze lęku się, ale...
A ten. I tak chcemy się po, tak już powoli wyzbywać stada, bo chcemy sobie kupić te lepsze. No teraz tego koguta kupiliśmy, no to on nie jest na jakiejś najlepszej budowy, tak mi się wydaje.
No jest zły. No jest takie, no lepsze od naszych młodych w lęgu, ale od no przyszłego to nie wiem. Ale no przyszłego na pewno zostanie, jak, aż no zobaczymy, no bo jak nie wydeptał, to nie, ale no chyba zaczyna tam już coś robić, bo już jest, jakby tam króluje, no to powinien coś tam zacząć robić.
A to może chodźmy już tam powoli, bo, <laughs> bo mówi, mówimy o kochinach, to pokażmy je. No i, i będziemy chcieli sobie wymieniać takie stada na, na tej lepszej budowy.
No samo tak samo. No tylko brakuje Feniks, znaczy Feniksy też mamy dobre klasy, ale...
Znaczy no mi się wydaje, że Feniksy mamy dobrej klasy, bo Feniksy no, kupiliśmy za bardzo duże pieniądze.
To może zrób cięcie, tylko zaniesiemy i to picia jedzenie.
No. Dobra, więc jesteśmy już tutaj u Kochinów i tam wracając do tematu tamtych Feniksów. Mamy za nie zapłaciliśmy dużo, więc mi się wydaje, że są e, dobrej budowy i klasy i w ogóle.
No.
Trzeba się komuś spytać, kto ma Feniksy, taki, taki jakiś lepszy hodowca, chociaż nie wiem, kto w Polsce tam ma takie jakieś.
A też kurka na, kurki na sprzedaż to tam jest jedna może. No to tam to będzie z parką. No i ta kurka, ta, tam ona jest tam chyba roczna albo półtora roczna. I tu Baśka, <laughs> Baśka niestety. No bo Baśka tam, ona ma już tak z trzy lata. <laughs> Więc, ale trzeba już sprzedać, bo jak chcemy ten. Zresztą bo ogólnie no ona też będziemy na pewno sprzedawać. Żeby, a też w parkach, aż w parkach, no bo żeby tam tego najważniejsze, żeby się sprzedał, bo on tak tego koguta goni, bo tamten tam młody to on tam jeszcze, on tam nie goni, a nic tam dopiero zaczyna deptać i piać.
Więc
Więc
tutaj jest ten nowy kogucik.
więc na razie zobaczymy, czy będziemy dwie parki, czy na razie parkę na razie, ale na pewno parkę jedną, ale czy dwie, to jeszcze zobaczymy.
No na razie, na razie ten. Yy, na razie na to, na te, na ten sezon lęgowy taki, z takim statkiem raczej jakoś mniej więcej to będzie wyglądało. No będziemy sprzedawać, no raczej Raczej już nic nie będziemy dokupywać, bo naraz, zaraz nam się zacznie nasz niby tajny projekt, który już był <laughs> wydany, ale, <laughs> ale zobaczymy, no bo o tym dopiero wam powiemy, jak się uda zrobić, bo na razie to bez sensu, no widzicie, już ten debil tu idzie, a czy kogut?
No, bo łososiowego się nie boję, widać jak to się sadzi, a tamten już tylko idzie. To jest...
No, chcesz iść?
Po Roberto się wydał taki kogut, był tak sam, jak on
On chyba... On chyba chce iść do niosek.
<laughs> Cesarki.
<laughs>
Ale ten... No ale dzisiaj go wystawimy w parce, na pewno tam zobaczymy jeszcze tego też, ale na pewno jedną parkę się wystawi.
Jeszcze wam przewodki pokażę.
Bo też parka jest zazwyczaj mu coś idą, znaczy no nie wiadomo, ostatnio tam mieliśmy parkę, to jakoś szybko nie zeszły, chyba z trzy miesiące była na sprzedaż. No, nie no, może trzy miesiące nie, ale...
Ale w końcu poszło. Ale to było takie, nic nie schodziło, a później dopiero do później poszedł i kogut, i parka, i później chyba jeszcze coś, czy nie?
I te miksy.
No i miksy.
I tam tutaj też ostatnio nas było też pytał o trzy kurki, ale no trzy kurek nie, jak już to albo dwie kurki i koguta.
Znaczy, kur...
Bo...
Ale wolimy albo same kogut, albo w parce.
No. Bo tak to ten. Bo tak to... Trzy kurki to nie ma. No i tyle. No super, ty kurka nie idziesz.
To zaraz się wyjmie tam polos. Gamoni.
Tak, trzeba y, kogutowi obciąć nogi, żeby nie biegał tak.
<laughs>
<laughs> A te koguty też śmiesznie, bo pieją, a się raczej ten, ten prędzej.
Znaczy no ten już pieje, bo widziałem. Jak os...
No i słyszałem na odcinku.
A, na tym co ostatnio ten, <laughs> no.
Bo sobie obejrzałem, że mnie nie obgadywał.
<laughs> Obgadywałem, ale to po odcinku mu tam go zwyzywałem trochę.
Pił mi chwileczkę.
A tu trzeba zamknąć chyba, bo się otwarło.
A mówię, tak momencik to no. Jak kurka zjeść jajko, to sobie wyjdą, bo i tak teraz jest zimno. Więc nie ma po co jej wypuszczać. A kura tam coś, coś tam, coś tam kurczy jeszcze.
Jeszcze Feniksy pokażemy. Młode.
No tutaj ten, to spada uszawo i chłopinu, to uszawo, to, to, to samo to widać, to widać koguta i kury. Tam są, to tylko tam są. A tutaj to jakoś, nie wiem. Siedem. Tutaj siedem, sześć kurek i koguta.
Feniksiki wody już nie mają, trzeba im nalać, ale jeszcze nie zmienialiśmy. No więc tak się prezentują. Szkoda, że mamy tylko dwie kolory, dwa kolory kur, bo nam w sumie tylko mogą wyjść i kuropatwiane, i te czarne. Bo nie wiem, czy tam
Znaczy, no może srebro znajdę, nie wiem.
jeszcze po kogucie może coś tam ewentualnie. A my już dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.